Cześć, dostałem twojego es em es a. Wszystko w porządku? Nic się nie poprawiło? Okej, masz te przedmioty, o które cię prosiłem, żeby przygotować? Gdzie? O, tu są. Dobra, okej. Nie martw się. Widzę, że jest coś nie tak. Może jakaś infekcja czy choroba się wdarła do ciebie do organizmu. A skoro nie masz jak iść do lekarza, no to najlepszy osiedlowy lekarz przyszedł do ciebie. Oczywiście żartuję, ale oglądałem dużo medycznych roleplay A S M R na YouTubie, więc wiem co i jak, także wszystko sprawdzimy, nie martw się. Eee, ja przeglądnę sobie, co tutaj mamy. Okej. Dobrze. No dobra, nie ma co zwlekać, bo jakaś taka twoja cera jest w ogóle taka sucha. Hmm. Zajmiemy się tym. Dobrze. Na początek, yy, no oczywiście wyciągnę swój przyrząd, który każdy ma przy sobie. Telefon, odpalę latarkę, sprawdzimy sobie twoje oczy, bo coś mogło mnie nadążać chyba. Dobrze? Także daj mi chwilkę. Okej, dobra. Powiedz mi, zrobimy tak, spójrz tutaj i podążaj za światłem, ok? Tylko oczami, nie ruszaj głową, tylko oczami, ok? Patrz w światło i podążaj wzrokiem za światłem. Ok, zaczynamy. Hmm. Okej, dobra. Troszkę spóźniona reakcja, ale no zobaczymy. Teraz spójrz na mój nos i patrz tylko i wyłącznie na mój nos, dobrze? Okej. Hmm. Patrz na mój nos, patrz na mój nos. Okej. Teraz uwaga, sprawdzę twoje jedno oko, jak zmienia się światło z ciemnego na jasne, oczywiście z braku światła na jasne. No wiesz, o co chodzi. Hmm. No dobrze. Wszystko jest ok, wszystko wiem co i jak, idzie nam bardzo dobrze. Ok, teraz y, Zrobimy tak. Zapytam cię, ile widzisz palców i ty mi powiesz, dobrze? Tak? No, nie martw się, nie martw się, nie stresuj się. Wszystko będzie ok. Zakryję twoje jedno oko. Ile widzisz palców? Dobrze. Okej. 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 I teraz zrobimy tak samo z drugim okiem. Uwaga. Ile widzisz palców? Okej. Okej. W porządku. A, sorki. Okej, już nie mam. Dobrze. No okej. Słuchaj, e, widziałem jeszcze taki medyczny roleplay ze wzrokiem peryferyjnym. Może to sprawdzimy, zobaczymy, jak sobie z tym radzisz, dobrze? Teraz tak. Patrz na mój nos i powiesz mi, który palec się zgina, dobrze? Okej. No ja wiem, o co chodzi w tym ćwiczeniu, także to jest dosyć ważne, tak. No, spokojnie, spokojnie, wiem, co robię. Patrz na mój nos i powiedz mi, który palec się zgina. Jak najszybciej potrafisz. Okej. Mhm. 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 Okej. No dobrze, wszystko jest w porządku. Kolejne ćwiczenie, jakie widziałem, a pamiętam, póki zapomnę, ze wzrokiem peryferyjnym, to było... Yy, też patrzysz na mój nos, a moje palce się rozchodzą i twoim zadaniem będzie powiedzieć mi, w którym momencie już tych palców nie widzisz. Tak to chyba, tak to działało. Yy, nie chyba, tylko na pewno, także spokojnie. Wiem, co robię. To nie jest żadna amatorka. Tu jestem profesjonalny. Zobacz. Nawet mam od ciebie stetoskop, o który prosiłem, także mogę go założyć, żebyś czuł się bardziej tutaj. Tak? No, lepiej? <laughs> Dobra. Żarty na bok. Widzę, że się troszeczkę źle czujesz, także spieszymy się. Patrz na mój nos. Moje palce będą się rozchodzić w różnych kierunkach. Twoim zadaniem będzie powiedzieć mi, kiedy znikną z zasięgu twojego wzroku, dobrze? Świetnie, zaczynamy. Okej. Mhm. Mhm. Okej. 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 Jeszcze raz. Okej. No dobrze.
Reagujesz bardzo dobrze, także no nie jest aż tak źle, jak wygląda. No dobrze, to już zaczniemy. Co tutaj, zobaczmy, co tutaj dalej mamy. Bo ja cię poprosiłem o trochę tych rzeczy, a zobaczymy, jak je wykorzystać, także... Poczekaj, mamy wzrok. Sprawdzimy sobie jeszcze twój słuch. Zamknij oczy, przystawię palce do twoich uszu i albo zrobię dźwięk jedną ręką, albo drugą. Twoim zadaniem będzie powiedzieć mi, przy którym uchu słyszysz dźwięk, dobrze? Zamknij proszę oczy. Mhm. I uwaga, zaczynamy. Mhm. Okej. Okej. Dobrze? Świetnie. Bardzo dobrze. No to nie masz problemu ze słuchem. Yy, jeszcze raz odpalę latarkę w moim telefonie. Otwórz buzię. Nie wstydź się. Każdy ma problem z zębami, a przynajmniej większość, nie będę cię oceniał. Po prostu otwórz ryjec i wystaw język, zerknę, jak wygląda twoje gardło. No, umówiliśmy się, że ci pomogę. Nie masz dostępu do lekarza, więc ja jestem twoim lekarzem dzisiaj. On by zrobił to samo, uwierz mi. Uwaga, otwórz buzię. No, rozdziawiaj ten ryjec. Wystaw język, powiedz a. Jest, jest troszeczkę czerwono tam. Jest czerwono, to wygląda na jakąś infekcję. Delikatną, moim skromnym okiem i moją skromną oceną. Ale dobrze, już spokojnie. Co dalej mamy tutaj? Perfumy, to na węch. To może w zasadzie sobie to zrobimy teraz, bo... Okej. Uuu. Dior Sauvage masz, ty to jesteś bogacz. Dobrze. One mają takie fajne, magnetyczne ech, zamykanie, prawda? Ale już nie o tym. Słuchaj, ale ja nie będę ci marnował tego. A w sumie w nakrętce trochę czuć, także... Dobrze, zamknij oczy. Powiedz mi, powiedz mi, czy czujesz to? Czy czujesz cokolwiek? Hmm. Na pewno? Okej. Może dać ci do powąchania moją pachę. Wtedy na pewno poczujesz, bo trochę się spociłem. No to na koniec zobaczymy. Mam tu jeszcze troszeczkę. Widzę, przygotowałeś inny perfum. Mm, mocny, także powinieneś czuć. Hmm? Coś trochę chociaż. Moją pachę na pewno poczujesz. Także nie martw się.
Dobra, sprawdzę sobie, czy potrafisz się skupić i jak długo potrafisz być skupionym. Zamkniesz oczy, a ja będę po prostu pstrykał długopisem i twoim zadaniem będzie powiedzieć mi, ile pstryknięć słyszałeś, ok? To są dwa pstryknięcia. To jest jedno. To jest jedno. Dwa. Jedno. Jedno, ok? Zamykaj oczy teraz. No zamykaj już te oczy. Uwaga. Ja też muszę liczyć. I co ile razy? Prawidłowa odpowiedź to trzydzieści. Więc jeżeli myślałeś o trzydziestu, no to gratulacje. Jeżeli nie, to musisz się bardziej skupić. Dobra, osłucham cię teraz. Generalnie nie wiem, co tam lekarze słuchają. Yy, jakieś szmery, bajery, szumy, brumy. Nie wiem, zobaczę w ogóle, co słychać tam, ok? Sprawdzę najpierw u siebie, żeby mieć jakieś odniesienie. Ja jestem zdrowy. Ale mi serce bije jak dzwon. Chciałbyś, żeby ci tak biło. Nieźle, jestem dumny z tego. Dobra, podwijaj tam tą koszulkę i nie gadaj. Uwaga, sprawdzamy. Mi bije lepiej, tak ci tylko powiem. Ale ja się nie chwalę, ja mam talent. Mhm. A weź zakaszlej, tylko nie mi na mordę. Mm. Trochę mokro. Okej. Nie wiem, ja się na tym nie znam. Na tym się akurat nie znam, ale nareszcie ja widziałem, więc wiem, wiem co i jak. Yy, ale chyba okej. Nie wiem. Powiedz mi, wodę mi tutaj. Mam wodę. Yy, pod, odczytasz to? Tak? Widzisz dobrze? Literki? Tak? A ile tu jest pojemności, widzisz? To jest trochę oszukane, bo to jest twoja woda, więc wiesz, co tu jest napisane. Nawet pewnie nie, muszą, nie musisz czytać tego.
Co to jest? Hashtag? Widzisz to? Okej. Nie, to w ogóle bez sensu. Mogę łyka? Albo nie, jeszcze się rozchoruje. Dobra. Yy, coś jeszcze tu masz? Aha, coś na tą skórę, nie? Przygotowałeś, dobra. No bo masz trochę jakąś taką tą skórę suchą. Nie wiem. Co ty? Masz tyle tych kosmetyków męskich, niemęskich, a ty nic nie używasz? To użyjemy teraz sobie trochę mgiełki i tutaj jakiś serum jest. Nie wiem, co to jest, ale chyba się nada. Jest mokre, więc się nada. To ja, ja lubię tak. Daj mi trochę się pobawić. Dobra. Też fajne zamknięcie. Dobra, zamykaj oczy. Ładnie pachnie, nawilża. A tu coś mam. Krople korygujące, zwężające pory. To chyba się nada. No, prawie całe, czyli nie używasz i narzekasz na suchą skórę. Dobra, wezmę trochę. Nałożę ci w kilku miejscach na twarz. Trochę to wklepię, bo to się chyba wklepuje. Ja nie wiem, ale wydaje mi się, że tak. Mam, jestem trochę w tyle, jeśli chodzi o beauty A S M R. Więc oglądam raczej tylko medyczne.
Okej. Gorąco tutaj u ciebie. No dobra, ej, ja chyba swoje zrobiłem, ja nie wiem. Wydaje mi się, że tak. Y, jaki wniosek? Nie wiem, no coś ci jest. Ale ja nie wiem. Ja bym proponował się położyć do łóżka, włączyć jakiś serial i herbatka gorąca z miodem i cytrynką. No, to chyba jest jedyne rozwiązanie dobre, które ci polecę. I, no i możesz też iść do lekarza, co nie? Ale to dopiero za kilka dni, tak? Hmm. Nie wiem. Weź se czosnku na chleba i se zjedz. Wiesz, możesz sobie w tosterku przygrzać chlebek. No to masełko, czosnek. Mm, bellissimo. Pyszne. Dobra. Y ja muszę spadać, bo już późno. Idę pograć w Fortnite'a. Nie będę tu dłużej siedział, bo jeszcze mnie zarazisz. Weź, jak się lepiej poczujesz, to zagramy duo i rozwalimy kogoś, co? No, dobra. To ja lecę. Y, do usług, polecam się. Także, jak to niezadowolony. Weź, weź nawet. Weź mnie nie denerwuj. No. Dobra, lecę. Trzymaj się. Yy, napisz później, jak się czujesz. No, dobra, to na razie.